Trzy problemy. Trzy problemy rozwiązane. Czwarty problem. Tak. <laughs> Przyjechałem do Andre, super, super, o fajnie, fajnie, pogadaliśmy. Pięć lat temu był moim gospodarzem, super. Gadamy, gadamy. Odpakowuję sobie laptopa, mówię, o tu miałem zapakowany w namiocie, taki, żeby, żeby nie był zawilgocony. Odpakowuję, włączam, super, super, mówię, pomontuję sobie filmiki, bo na YouTubie tworzę. A tu podłączam kartę S D, to w ogóle jakieś coś dziwnego się dzieje. Wirusa jakiegoś miałem. Jestem dosyć obyty w technologiach. Sam próbowałem to na szybko powyczyszczać, nie dało się na szybko, musiałem się skonsultować z kolegą bardziej zaawansowanym w tych tematach, Lightem. Pozdro. <laughs> A, też dla Lighta nagrałem akurat tą informację, na Telegramie wysłałem. To był pierwszy test tego mikrofonu. Także yy, taka to informacja była.
Witam serdecznie pana Lajta. Niniejszym chciałbym zademonstrować test mikrofonu krawatowego B Y M jeden marki Boya i nakładki przeciwwiatrowej. Pozdrawiam z namiotu z Norwegii. Moim radiowym głosem Boja, Boa, heja.
No, taka właśnie. Zobaczę, ile to już trwa to nagranie. dwadzieścia trzy minuty. Dobra. Trzeba będzie się już streszczać. Hmm. W skrócie. Masę czasu poświęciłem na to, żeby system uruchamiać z pendrive'a i tam antywirusa skanować i tak dalej. Powiedzmy, że został ten problem rozwiązany. Dane odzyskałem z karty S D. To, to najważniejsze. Na tę chwilę nie jestem pewien, czy ten wirus całkowicie opuścił mój komputer, ale ochrona taka dodatkowa, którą mam, wskazuje, że chyba już tak. Jest dobrze. Także to, czyli tak. Wzgórze, kijki do namiotu, ząb, <laughs> wirus komputerowy, nie koronawirus. <laughs> Tam zadzwoniłem wtedy do mamy, mówię, mama, mam wirusa. Tak czekam pół sekundy, nie chciałem, nie chciałem dwie, dwóch czekać. Ale mówię, nie, wirusa komputerowego. O, ojej, ojej. <laughs> Także to był czwarty problem. Piąty problem. Hmm. Szukanie pracy. Okazało się, że ym, y, tam w tej jednej pracy to mnie nie chcą, ponieważ nie mam D-number. To jest problem, to jest zamknięte kółko w Norwegii. W Szwecji jest o wiele łatwiej znaleźć robotę. Natomiast w Norwegii jest tak zwany D-number, przyznawany dla osób, które chcą być do pół roku w Norwegii. E, można też wnioskować o taki stały numer, ale wtedy to jest bardzo dużo wnioskowania, trzeba mieć wynajęte mieszkanie na pół roku czy coś takiego, to jest bardzo trudno to uzyskać. E, można pracować bez D-number, natomiast wtedy zabierają o wiele więcej podatku, pięćdziesiąt procent swoich zarobków zabierają, co jest niefajne w porównaniu do, nie wiem, ilu, dwudziestu pięciu powiedzmy procent. I nie ma się ubezpieczenia zdrowotnego, a ukryty szkopuł jest taki, że uwaga, ja tego nie rozumiem, można pracować bez D-number, ale pracodawcy nie chcą zatrudniać człowieka, który nie ma D-number. A żeby wyrobić D-number, to teoretycznie trzeba mieć pracę. Super, nie? To tak jak aby dostać pracę, trzeba mieć doświadczenie, ale aby doświad- mieć doświadczenie, to trzeba mieć pracę. To jest ta sama sytuacja. Także ym, szukam pracy, ale no, jakbym wcześniej wiedział, to bym już na początku sierpnia za-, zarejestrował e, spotkanie w Urzędzie Skarbowym i przyjechałbym i od razu bym poszedł do tego Urzędu Skarbowego i próbował uzyskać D-number. A tak e, na to spotkanie zarejestrował mnie rekruter z jednej agencji, e, który mi pomaga znaleźć pracę, tam konstruował moje, moje C V, po referencje dzwonił i tak dalej. E, praca w ogólnobudowlane różne rzeczy, to są właśnie bardzo dobre stawki e, w Norwegii. Tu jeżeli uda mi się tego rodzaju pracę uzyskać, to, to będę mógł odkładać dziesięć tysięcy złotych miesięcznie. Odkładać, tak? Więc dlatego raczej dążę do, do, do tej branży. A w, w przypadku innych to bym mógł odkładać jakieś pięć, sześć, siedem tysięcy. To też jest dobrze, ale no, jest, jest, jest duża różnica. Hmm. Także mam, <laughs> dzisiaj jest siedemnasty dzień września. Mam spotkanie dwudziestego drugiego Września w Kristiansund, sto siedemdziesiąt kilometrów stąd, czy tam prawie dwieście kilometrów stąd. Jadę tam. Mam nadzieję, że dostanę D-number. Przyznają mi, e, jak tak, no to się sprawy rozwiązują. Jak nie, mm, będę szukał jakiejkolwiek pracy, jakiejkolwiek teraz. Um, nie jest sytuacja jednoznaczna, czy dostanę ten D-number, ale się pouśmiecham. Mam nadzieję, że do pani takiej w moim wieku, w urzędzie skarbowym powiem, że mi zależy, że, że tutaj e, na pół roku, jestem już drugi raz w Norwegii, kocham ten kraj, że na pół roku chcę tu, tu pracować, a potem parę miesięcy pojechać do Polski i znowu wrócić. Także ja, ja tu będę. Bardzo zależy mi, tu przyjechałem z Trondheim specjalnie do Kristiansund, także a tak, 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 to, to proszę o to D-number. E, wyczytałem w internecie, że jest, są takie przypadki, że ludziom przyznają bez, bez, bez pracy ten D-number. Mam nadzieję, że to będzie mój przypadek. Trzeba trochę zadziałać. Raczej obserwuję rzeczywistość, ale tutaj próbuję trochę wizu- zwizualizować, że to jest ważna sprawa, żebym ja to miał. Bo też w ogóle ceregiele, jakiś tam miałem, miałem też spotkanie piętnastego września, jakimś cudem zarejestrowane, potem on, system to usunął, ja dzwoniłem tam do tej skarbówki się dopytywać, bo to było niejednoznaczne, które ja mam spotkanie usunięte, to było naprawdę, nie, nie mogli mi powiedzieć, e, potem na czacie też nie mogli mi powiedzieć, mówili, żebym dzwonił, no to ja mówiłem, a przecież dzwoniłem, a oni powiedzieli, że nie mogą, no to tam babka na czacie, Hilde, dziękuję ci Hilde, taki był nick, mi to posprawdzała, że mam to spotkanie dwudziestego drugiego, to no dzięki, bo myślę, nie będę teraz, tak, pojadę tam i pocałuję klamkę. No. Także cztery sprawy rozwiązane, piąta, piąta, mam nadzieję, będzie rozwiązana za parę dni. Dzisiaj mamy piątek, a w Kristiansund, do Kristiansund jadę we wtorek, w środę mam spotkanie. To są cienie. Cienie, cienie, ale takie już rozwiązane. Był cień, ale coraz więcej blasku weszło. No a pozytywy mojego pobytu w Norwegii. Kurczę, no jestem w super miejscu. Kręcę sobie filmik. Nie boli mnie ząb. Eee, trochę sobie spędzam czasu pod namiotem. Tutaj więcej medytuję, trzy cztery godziny dziennie. Mm, relaksuję się.
Różne rzeczy robię. Dwa kilometry chodzę na zakupy. Stąd mam, mam sklep dwa, dwa kilometry stąd. Ogarnąłem parę rzeczy, wiem jak kupić bilet w aplikacji mobilnej tu w Trondheim. Byłem u kolegi trzy noce. Teraz, jutro prawdopodobnie też będę jechał na trzy noce do niego. Także tak trochę pod namiotem, trochę u niego, tak żeby nie, nie aż tak jakoś z gościnności yy, korzystać. Andre, ale no to jest też to jest piękne dla mnie miejsce, także ja tu chcę, chcę być. Wszystko idzie ku dobremu, już, już takie, takie jak ja to mówię, klastry ciężkich rzeczy poschodziły ze mnie. Przepraszam, trzeba było, trzeba było przerobić pewne rzeczy. O, tu chciałem pokazać jedną rzecz. Właśnie, to tu pozarastane, to wow, w jednym miejscu jest tak pozarastane, że nie było tak pozarastane. Jak tu się idzie? Pokażę, pokażę fiord. Jak tu dojść? <laughs> Okazuje się, że to jest teren, ja cały czas myślałem, że to jest teren wspólny, komunalny, a Andre sprawdził, że to jest teren prywatny. Także nawet wiem, do kogo należy. Wtedy podczas mojego um, pobytu tutaj nie, przez niecałe dwa tygodnie, to tylko raz, raz pijana grupka młodzieży pod koniec mojego pobytu nocą przeszła koło mojego namiotu. Nikt nie robił problemu. Eee, ja myślałem, że to, że to serio taki, taki teren niczyj. A tutaj pierwszej już nocy przyszedł pierwszego nad ranem, ja sobie, sobie śpię w namiocie, a tu słyszę, ktoś idzie i gada przez komórkę, ale zobaczył, obczaił namiot. Właśnie chyba właściciel obczaił namiot i nic nie skomentował, poszedł. E, także e, wychodzi na to, że tu jeden rolnik ma dosyć olbrzymie połacie terenów z jednej i drugiej strony. No i widocznie toleruje e, takich ludzi jak ja, a chyba rzadko są tacy ludzie jak ja w tej chwili, ponieważ tutaj naprawdę bardzo ciężko dotrzeć na ten teren, ponieważ jeżeli ja bym nie wiedział, że, że tu jest takie miejsce, to, to bym nie wpadł na to, że, że tu można dojść na to wzgórze.
Myślę, że następnym razem, nie wiem kiedy, za rok, czy, czy za dwa, czy za pięć, jeżeli tu będę i będę chciał skorzystać z tej możliwości noclegu, to skontaktuję się z tym, z tym, z tym gościem najpierw, bo na takich stronach zago- zagospodarowania przestrzennego, gdzie tu się idzie? Tu chyba. Zagospodarowania przestrzennego, to idzie znaleźć, jak ktoś się nazywa. Można sobie wyszukać w internecie jakoś tą osobę. Także ja się spytam go w przyszłości. Wiecie, jak już zarobię, będę miał kabony, siana dużo, to nie wiem, chciałbym może tu, podoba mi się bardzo to miejsce, jakąś część terenu albo kupić, albo wydzierżawić od tej osoby, tej osoby i postawić sobie taki tu ogromny namiot, albo, albo jakąś chatkę. Yy, serio, chodzi mi taki pomysł po głowie. Na zakończenie filmiku. O, tak, piękna pogoda teraz jest. czternaście stopni słonecznie, no a padało, padało, bardzo padało. Fiord, za mną fiord. I tym widokiem może trochę go dłużej pokontemplujemy. Ten widok, tym widokiem kończę mój filmik o blaskach i cieniach pierwszych moich dni, pierwszych tygodni w Norwegii. Coraz więcej, coraz więcej blasku, mimo że zbliża się jesień, a tu już, tu już można powiedzieć, że już chyba jest jesień. O, test teraz będzie, czy, czy jak odwracam głowę, to słychać, co ja mówię przy tym mikrofoniku krawatowym. Hmm. To jest blask mojego pobytu w Norwegii. Na pewno. Jeden, jeden z wielu już. Oj, dobrze, że jest blask, bo życie stawia przed nami czasem takie wyzwania. Ja to traktuję, to nie, nieprzypadkowo, to, to co się wydarzyło, bo to tak była rzeczywistość, powiedziała: aha, ty tu masz taką wizję, taki plan, chcesz ogarnąć w ten sposób swoje życie, w ten sposób finanse. Nie będzie tak łatwo, musisz najpierw przejść przez to. A jak przejdziesz przez to, to, to ja, rzeczywistość, pozwalam ci. Pozwalam ci czerpać z tego ogromnego źródła szczęścia. <laughs> Hej!